Czyli po co nam bombki na, na święta?
Z różnych powodów sądzę. Sądzę, że tak. Jeden powód jest taki, że bombki na święta wieszali nasi rodzice, nasi dziadkowie i nasi pradziadkowie i tak dalej. Czyli jest to odwoływanie się do tradycji. Trady- tradycja to jest taki fajny worek, do którego można formalnie włożyć całą masę rzeczy, bo chodzi o nacechowanie emocjonalne i o funkcję, który ten, którą ten worek pełni. Worek tradycja pełni przede wszystkim dwie funkcje. Pełni funkcję taką legitymizacyjną, uprawomacniającą obecną rzeczywistość. Tradycja to jest jakby przeszłość, którą tworzymy po to, żeby uzasadnić, dlaczego jesteśmy w tym konkretnym miejscu. A drug, drugą funkcją, zresztą te dwie funkcje tradycji są ze sobą bardzo ściśle związane, jest ustanowienie ciągłości. Ponieważ, no jak wiadomo, nie można funkcjonować w wyrwaniu z ciągłości, prawda? Po to wymyślamy, znaczy wymyślamy, po to jakby mamy takie egzystencjalne narzędzia, żeby była przyszłość i przeszłość, żebyśmy się czuli w jakiejś linii czasu, prawda? Znaczy to może być linia, która tworzy koło, może to być linia, która nie tworzy koła, ale zawsze jest tak, że jest coś przed nami, coś jest za nami.
Mhm.
I żeby ta ciągłość zaistniała, po to jest tradycja. I teraz ta tradycja, którą nazywamy tradycją Świąt Bożego Narodzenia, w wypadku Polski i na szerszej takiej, z szerszej perspektywy zachodniej kultury, prawda? Ona ma no przede wszystkim komponent chrześcijański, no bo to jest święto chrześcijańskie, ale oczywiście ono jest nałożone na określony kalendarz rolniczy pogański, tak? Więc ten komponent pogaństwa jako zorganizowanego sposobu wyznawania religii tu się pojawia i równocześnie też tego, co nazywa się pogaństwem, czyli wierzeń związanych z siłami przyrody, które nie były zorganizowaną religią, no bo wiadomo, że w ogóle w obchodach chrześcijańskich Bożego Narodzenia są komponenty pogańskie jeszcze rzymskie, czyli z, ze zinstytucjonalizowanego pogaństwa.
Mhm.
Więc jakby jest to taka mieszanka różnych sposobów porządkowania rzeczywistości, które jakby chrześcijaństwo objęło, tak, bo chrześcijaństwo jako ten zwycięski, ten posiadający władzę sposób porządkowania rzeczywistości, wessało różne inne tradycje, chrystianizując je po to, żeby nie było wewnętrznego konfliktu, prawda?
Mhm.
Nie, no nie jest, dzieli rządź to jest zasada wtedy, kiedy ma się różnych, różne podmioty, a chrześcijaństwo jest uniwersalizujące, ponieważ jest religią jednego Boga, czyli jest jakby myśleniem jednak pod kątem jednej całości, niewielu różnych całości, tak jak teodycee te wschodnie, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc tak to by wyglądało z perspektywy współczesnej. No i oczywiście te komponenty tradycyjne w nowoczesności, tak, one ulegają laicyzacji, to znaczy w, w trakcie procesów jakby modernizacji sposobu myślenia i sposobu życia i tych wszystkich przemian, które są jakoś tam strasznie istotne z perspektywy naszej obecnej rzeczywistości, czyli urbanizacji, industrializacji, stało się tak, że chrześcijaństwo przestało być tą, tym głównym narzędziem porządkowania rzeczywistości. I teraz współcześnie to jest bardzo zabawne że, i ciekawe, że są takie jakby dwie konkurencyjne wizje. To znaczy jest wizja cały czas wyrastająca z tradycji monoteistycznej, czyli ta wizja, która szuka prawdy jedynej, która by uporządkowała świat. No i tutaj mamy konkurencję na przykład między chrześcijaństwem a nauką, które bardziej chrześcijaństwo niż nauka starają się ze sobą pogodzić, ale jakby jest, ale jest to cały czas zmierzanie do pewnego monoteizmu, tak? Do, do jednej rzeczywistości. I są tendencje wyraźnie widoczne, zmierzające do tego, żeby mówić o wielu rzeczywistościach. Więc w zależności od tego, co nam bardziej daje poczucie bezpieczeństwa, no to albo jesteśmy bardziej monoteistyczni, albo bardziej politeistyczni i wtedy święta Bożego Narodzenia albo mieszczą się w tej jednej tradycji, która może być eklektyczna, ale jest jedna, albo są jednym z wielu możliwych sposobów spędzenia czasu w tak zwany sposób świąteczny. Czasu, czyli kolejny moment i znowu wkracza tutaj nowoczesność, czas przednowoczesny, czy też powiedzmy czas, kiedy zdecydowana większość ludzi zajmuje się zajęciami związanymi z rolnictwem, czyli czas, który jest dyktowany przez zmiany pór roku, jest zupełnie innym czasem niż czas człowieka mieszkającego w mieście. Kiedy indziej są wolne dni, kiedy indziej i tak dalej. I to, że zimą w mieście mamy potężny czas wakacji, to jest pozostałość po cyklu rolniczym, bo to w cyklu rolniczym zima jest okresem spoczynku, a lato okresem aktywności. Natomiast jeżeli uświadomimy sobie, że lato dla człowieka mieszkającego w mieście to są te najważniejsze wakacje, no to wtedy widzimy, że tutaj jakby zimowe wakacje są pewnym rodzajem anachronizmu, są znowu dziedzictwem po innym sposobie rozumienia czasu. Też jest różnica w rozumieniu czasu podzielonego na czas wolny i czas pracy. Bo jeżeli pracuje się, że tak powiem, na swoim, tak? Jeżeli się uprawia ziemię, która w jakiś sposób niekoniecznie prawnie jest moją własnością, ale na przykład ją dzierżawię, prawda? To jakby nie ma podziału na czas pracy, kiedy sprzedaję swoją pracę i czas wolny, kiedy mam czas dla siebie, którego nie sprzedaję. Cały czas jest moim czasem. I dlatego w tak zwanych tradycyjnych kulturach, tutaj odwołuję się oczywiście przede wszystkim do kultury chłopskiej, Nie ma czasu, który nazywa się próżnowaniem. On jest źle wartościowany, to jest niedobre, nie, nie próżnuje się. Albo się świętuje, co nie oznacza próżnowania, albo się pracuje. I świętowanie jest no, tym drugim biegunem tego samego czasu, prawda? Świętujemy, czyli reorganizujemy rzeczywistość jakby w sposób taki um, nawiązujący, gdzie w, w, tra- w tym trak- w trakcie tego, tych działań nawiązujemy kontakty społeczne, nawiązujemy kontakty z rzeczywistością, która jest niematerialna, e, odpoczywamy w takim sensie, w jakim starotestamentalny Bóg nakazał odpoczynek siódmego dnia, bo sam odpoczął. Ale to nie było, że Bóg nic nie robił, tak? Siadł i nic nie <laughs> robił, siadł i próżnował. Nie, on odpoczął, czyli jakby tutaj jest to zupełnie inne rozumienie czasu wolnego jako, jako czasu świątecznego. I znowu sposób świętowania Bożego Narodzenia ma w sobie silne elementy jeszcze tego dawnego rozumienia świętowania jako czasu, w którym odpo- odpoczywamy, tak? Ale w ten taki e, sposób nie, nie związany z, ze sprzedażą czasu, tylko związany z podziałem na czas, kiedy człowiek się męczy i czas, w którym odpoczywa, czyli chwali Boga, czyli nawiązuje stosunki <laughs> społeczne i tak dalej. Natomiast oczywiście nowoczesność zupełnie odwróciła sposób rozumienia czasu, bo radykalna większość ludzi sprzedaje czas, prawda? I w związku z tym ten czas, który sprzedajemy, nie należy do nas. To jest nie nasz czas, czyli praca w, roz-, w takim odczuciu zdecydowanej większości ludzi współczesnych nie jest ich czasem. To oczywiście nie dotyczy tak zwanej klasy twórczej czy też kreatywnej i dlatego w tej chwili, wydaje mi się, tak bardzo dużo się pisze i mówi o tym, że większość ludzi próbuje, czy, czy jakby to jest opisane w książce Narodziny klasy twórczej, ja to wolę, a to jest na polski przetłumaczone jako kreatywnej, że coraz większa grupa ludzi stara się rozumieć i odbierać i czuć i uprawiać swoją pracę w taki sposób, że jest to dla nich ich czas. Czas twórczy, czyli ich czas. Natomiast no, jednak nowoczesność wytworzyła sposób rozumienia pracy jako nie mojego czasu, jako czasu, który ja sprzedaję. I jakby cały system zatrudniania i tak dalej, wycena mojej pracy, to jest oparte o ten sposób myślenia. Więc jakby ten czas jest nie mój, więc mój jest ten, którego nie sprzedaję. I to nie jest wtedy czas świąteczny, tylko to jest czas wolny. I ja wtedy mogę robić to, co chcę, tak? Czyli mogę uprawiać hobby, mogę wyjechać na weekend, bawić się w paintball i tak dalej. Więc To zupełnie nie jest świętowanie, prawda? Możemy powiedzieć, to jest trochę świętowanie, jeżeli przyjmiemy, że podmiotem święta i przedmiotem równocześnie jest jednostka, jako indywiduum, prawda? Bo to indywiduum z jednej strony sprzedaje swój czas, a z drugiej strony ten swój indywidualny czas wolny wykorzystuje w taki sposób, żeby było dla niej naj, najciekawszy, tak? Naj, najbardziej wynagradzający. Podczas gdy przy świętowaniu takim przed, w przednowoczesnym rozumieniu świętowanie nie jest dla jednostki, ono jest dla budowania grupy, ono jest dla nawiązywania stosunku ze światem <laughs> nadprzyrodzonym. Więc jakby to jest, to jest zupełnie inny sposób rozumienia też swojego miejsca w rzeczywistości. No właśnie dlatego, że ten czas nie jest sprzedawany.
Mhm.
Więc tutaj te czasy są inne. I teraz bombki, <laughs> wracamy. Bombki są wyznacznikiem, bombki i choinka, tak? Są wyznacznikiem tego innego czasu. I oczywiście symbolika zielonego drzewka w zimie, to jest oczywista symbolika życiowa, nie jest ona wcale chrześcijańska, tylko jest pogańska. Dekorowanie tego drzewka jest czymś, co jest o wiele bardziej uniwersalne niż jakakolwiek religia. Bo we wszystkich sytuacjach, jakie no, antropologia prawdopodobnie zna i jest w stanie opisać, momenty ważne obrzędowo są połączone z dekoracją. Jest takie fajne zdanie w książce Legendy gwatemalskie Miguela Angela Asturiasa: ozdabiać znaczy wielbić. I to jest ta potrzeba ozdabiania, prawda? Znaczy oczywiście ozdabianie ma też inne powody, tak? Przyciągnąć uwagę, ale, ale też ozdabianie czegoś, co jest przedmiotem naszego, naszej działalności takiej obrzędowej, właśnie ma, ma w sobie tą, ten element uwielbienia, czyli element estetyczny pojawia się wtedy, kiedy jest ten nadmiar pozytywnych emocji, które mają być wyrażone na zewnątrz. I tutaj znowu element estetyczny, użyłam określenia, które w zasadzie jest zupełnie bez sensu w sposobie myślenia, który ukształtował to tradycyjne świętowanie. Bo tam nie bardzo jest podział, tak, na estetykę, etykę i ontologię. To jest nowoczesny podział. I wtedy, kiedy tego podziału nie ma, no to coś, co jest piękne, zawsze jest też dobre, prawda? Ja zawsze jest też bytem, czyli jest związane z Bogiem, jest związane z, no, z czymś, co jest podstawą bytu, prawda? Czyli jeżeli za podstawę bytu uważamy jak, jakąś rzeczywistość pozamaterialną, czy, czy obecną w materii, ale wykraczającą poza materię, no to ona będzie zawsze obecna w tym estetycznym elemencie. Więc to ozdabianie gdzieś tam odnosi się do, znowu do tego innego sposobu myślenia.
A teraz, ponieważ nowoczesność estetykę wyjęła, oddzieliła jakby od ontologii i od etyki, etyki, no to każda dekoracja ma szansę stać się takim pustym gestem, żeby było ładniej, tak? Ładniej, czyli przyjemniej. No czyli właśnie, żeby było fajnie, przyjemnie i koniec. I, i dynamika współczesnej sztuki też jest wyraź, wyraz, wyraźnym odzwierciedleniem problemu, jaki pojawia się w tym momencie, no bo jeżeli ma być ładniej i przyjemniej i fajniej, to w zasadzie nie mamy specjalnie żadnego miejsca na deklarację o ważnych problemach rzeczywistości, bo zamykamy się w takiej szklanej kuli, gdzie jest fajnie, ciepło i przyjemnie. Więc dlatego współczesna sztuka nie chce być estetyczna, tak jakby du- bardzo duża część współczesnej sztuki nie chce być estetyczna, bo jakby estetyka w takim wydaniu za, zakrywa, u, utrudnia komunikację na tematy etyczne czy ontologiczne, prawda, w momencie, kiedy to się od siebie oddzieliło. Więc bombki tutaj no, są tym działaniem estetycznym, które, za którym w zasadzie już nie stoi ani ontologia, ani, ani etyka tak naprawdę.